Że największą korupcją są sejmiki województw.
Znaczy, dopóki nie zostaną rozbite lokalne mafie i lokalne sitwy, które Polsce szkodzą, dopóty w Polsce nie będzie dobrze. Bezpieczeństwa, dlatego że takich biografii ja nie pisałem wbrew pozorom, jak mi zarzucano, że ja się mszczę za wyrok Tulei. Ja pisałem tylko o tym, że Tuleja orzeka w procesach lustracyjnych jako dziecko SB-ków.
Wiele niejasności i wiele pytań można zadać tym, którzy odpowiadają za gospodarowanie groszem publicznym. Jednak mało kto chce się tymi sprawami zająć, choćby dlatego, że dla większości pytających od publicznych pieniędzy zależy byt ich działalności. Zgodnie z powiedzeniem, ciszę budziesz, dalsze jedziesz. Już zdążyliśmy przyzwyczaić się do pytań w sprawie wielu nieprawidłowości, jakie toczy robak korupcji i nepotyzmu bytowski samorząd. Pytania te krążą jak czarny kruk nad magistratem, lecz do tej pory nie robiąc krzywdy nikomu. No, oprócz jednego urzędnika, którego Ceboś wyprowadziło w kajdankach. Korupcja goni korupcję. To przetargi, to jakieś tam telefony, jakieś nagrywania. To się dzieje w kraju. A w Bytowie rozmawiam z Jerzym Barzowskim, który wcześniej zgłosił do prokuratury kilka spraw. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
Cały czas tymi sprawami zajmuje się prokuratura generalna. Nie daje za wygraną. Ostatnio wysłałem kilkanaście dni temu do pani prokurator, która tymi sprawami się zajmuje, kolejne wyjaśnienia w tej sprawie, a ja przypomnę, one dotyczą prywatyzacji przedszkoli, przekazywania podmiotowi domów dziecka w powiecie, przetargu na rozbudowę stadionu, przebudowę trybun i rozbudowę szkoły numer 2. No zacznę od przetargu na przebudowę trybun na stadionie miejskim w Bytowie, bo to jest najbardziej bulwersujący przykład. Zresztą wszystkie są w moim przekonaniu złamaniem prawa, przekroczeniem uprawnień przez burmistrza, ale ta jest w sposób szczególny, skandaliczna. Krótko wygląda to w ten sposób. Ja jak to zgłaszałem w ubiegłym roku, posługiwałem się materiałem z Kuriera Bytowskiego, gdzie firma Ankrabis wygrała przetarg za 1 350 000 około ten przetarg i się okazało, że ona jednak zrezygnowała, ponieważ podwykonawcy odmówili współpracy. Wybrano drugą firmę, która w tym przetargu funkcjonowała, zgłosiła się, była to firma Żmuda za kwotę 2 100 000. Ponad to jest 750 tysięcy złotych więcej.
Dla mnie to była szokująca informacja, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem wszystkiego, co dzisiaj wiem. Po dojściu do dokumentów w prokuraturze, w których zeznawał burmistrz Bytowa. Tam dowiedziałem się rzeczy zupełnie skandalicznej, ano takiej, że pan burmistrz zeznał, że powodem rezygnacji firmy Ankrabis była zupełnie inna kwestia. Firma Ankrabis napisała pismo do pana burmistrza, że ona uważa, że burmistrz nie powinien jej wybrać, bo oni nie spełnili wymogów formalnych. To jest szok. Ja takiej sytuacji nie pamiętam.
To zaraz chwileczkę. Firma, która startuje w przetargu, nie spełnia wymogów formalnych i wygrywa?
Tak jest. Firma nie spełnia wymogów formalnych i wygrywa. Burmistrz taką firmę wybiera. Ona później pisze do burmistrza pismo, że nie powinna wybrać, a ja dopowiadam, bo to chodziło o wadium. Wadium, które tam w tym przypadku wynosiło 10 tysięcy, czyli mówiąc inaczej, firma Ankrabis zwróciła się do burmistrza z prośbą o oddanie 10 tysięcy, a burmistrz mówi: nie, nie oddam, spełniacie, wybieram was na
W przetargu na rozbudowę trybun na stadionie w Bytowie przewodniczący komisji stwierdził, że jedna oferta nie spełniała wymogów. Zamiast ją odrzucić, zadzwonił do najbliższej miejscowości. Sekretarz tej miejscowości powiedział, że oferent wykonał jakieś tam roboty i przewodniczący je zatwierdził.
Oczywiście nikt nie uwierzy, każdy, kto tylko trochę jest rozgarnięty, przepraszam za to określenie, ale nie uwierzy w to, że firma Ankrabis podarowałaby 10 tysięcy gminie. Więc burmistrz te pieniądze, te 10 tysięcy oddał firmie Ankrabis w innym przetargu, w przetargu na wykonanie rozbudowy szkoły numer 2.
Niestety, żaden z przedsiębiorców, którzy biorą udział w przetargach, nie chciał wyrazić swojej opinii przed kamerą Telewizji Bytowskiej.
To jest kwestia, uważam, zasadnicza, to trzeba wyjaśnić. Ja prosiłem prokuratorów, żeby dokonali analizy kosztorysów jednego, drugiego i to jest po prostu niesamowicie prosta sprawa do sprawdzenia. Tutaj została naruszona ustawa Prawo zamówień publicznych, została naruszona specyfikacja istotnych warunków zamówienia, gdzie wyraźnie można to zobaczyć na stronie internetowej urzędu, wykazane, że jest te roboty, które oni mieli, były wykonane, mieli je wykazać w tak zwanym wykazie robót. Tego nie zrobili i tego dotyczyła ta luka, ta nieprawidłowość w sensie złożenia dokumentów. Nie wiem, jak komisja patrzyła na te dokumenty, że uznała, że są wszystkie, ale najdziwniejsze jest to, że sam oferent stwierdza, że nie spełnił tych wymogów, a pomimo to burmistrz wygrywa. Skandalem również jest to, co zresztą i burmistrz Krawaczyński i burmistrz Szylka w zeznaniu w prokuraturze, burmistrz Krawaczyński w kurierze, ale burmistrz Szylka u prokuratora potwierdził, że oni byli przygotowani na 2 miliony 100 złotych w sytuacji 2 miliony 100 tysięcy złotych, że byli na taką kwotę przygotowani w sytuacji, kiedy cena kosztorysowa wynosiła 1 500 000.
I wcale nas ta decyzja nie dziwi, bo każdy chce zarabiać. A przetargi to niestety taka dziwna rzecz, że zamawiający może określić nie tylko najniższą cenę, ale może dołączyć inne rzeczy, takie jak wiarygodność, wykonanie robót, specyfikacje i tak dalej. Więc jeżeli taki przedsiębiorca startuje w przetargu i tam jest cena 50%, wiarygodność 15% i wykonane roboty na przykład 25%, i wtedy zostanie wybrana taka oferta, najlepsza oferta, która będzie spełniała warunki komisji.
Oczywiście, dlatego ja te rzeczy tutaj próbuję wyjaśniać, bo to jest niemożliwe, to jest niewiarygodne, tak się nie robi. Po prostu trzeba założyć kwotę 1 500 000, po to się robi kosztorys, po to się robi projekty i obmiar tak zwany kosztorys, żeby założyć jakąś kwotę. Oczywiście ona się może różnić. Generalnie w przetargach ona jest niższa, bo te kosztorysy są robione w zasadzie dosyć w takim sposób niezbyt skromny, powiedziałbym delikatnie, ale oczywiście kosztorysant za to odpowiada, bo to są pewne normy i na bazie takiej kwoty skosztorysowanej zakłada się do budżetu daną inwestycję. Koniec, kropka, innej możliwości nie ma. Ostatnio parę dni temu w Gdyni była podobna historia, jakąś tam kulturalną inwestycję, gdzie założono do budżetu kwotę 38 milionów złotych na podstawie kosztorysu. Przetarg nie został rozstrzygnięty, tylko najniższa oferta była na kwotę 40 milionów. Co zrobił prezydent? Wstrzymał postępowanie i informacja była taka: albo unieważnimy, albo znajdziemy dopiero te 2 miliony złotych po jakichś tam dyskusjach na sesji, czy gdzieś tam właśnie jakiejś analizie budżetu. W Bytowie nie.
Ja pamiętam, że rzeczywiście bano się od czasu, kiedy Mariusz Kamiński objął CBA. Była też taka scena, gdzie było wręczenie, kontrolowane wręczenie korzyści majątkowej, no i burmistrz jakiegoś tam miasteczka tłumaczył funkcjonariuszowi, dlaczego bierze więcej. Mówi, wie pan, no, a skąd ja wiem, czy w tej furgonetce nie siedzi CBA? No i wziął kopertę i w tym momencie z tej furgonetki wyszło CBA.
W Bytowie z góry założono, że 2 miliony 100 tysięcy będzie kwota, kiedy oferenci no, nie powinni znać. Nie powinni znać, skąd firma Żmuda wiedziała, że burmistrz ma 2 miliony 100 tysięcy w budżecie zarezerwowane. To musi być wyjaśnione, niezależnie od tego, jak długo to potrwa. Czy to potrwa rok, 2 czy 5. I nie może być tak, że niektóre firmy bazują na budżecie. Takich przypadków jest więcej.
Ostatnio chociażby trakt młyński, gdzie też zwiększono moim zdaniem bezpodstawnie o kwotę 200 tysięcy tamto zadanie. Ale tym się nie zajmuję, bo mam te cztery sprawy. Musiałbym mieć wydział śledczy, gdybym chciał się wszystkimi tutaj sprawami zajmować. Wrócę teraz do przetargu na szkołę numer 2, bo tam te 10 tysięcy zostało moim zdaniem firmie Ankrabis oddane. Sprawa wyglądała w ten sposób, że cena, która tam została zaproponowana, ona nie była kwestionowana do samego końca. Do samego końca, a wykonanie tego zadania miało być na koniec sierpnia po zmianie terminu. I po tych problemach z lokalizacją, czy z prawej strony, czy z lewej, pamiętamy tą historię, została sporządzona notatka, że zmiana lokalizacji nie spowoduje ani wzrostu ceny, ani zmiany terminu. I inwestor, wykonawca przygotowywał tą dokumentację pod takim kątem. I 1 marca ubiegłego roku zostało wydane pozwolenie na budowę, gdzie pan starosta na wniosek firmy Ankrabis takie pozwolenie na budowę wydał z wszystkimi dokumentami temu towarzyszącymi. No i firma wykonuje. Mija marzec, kwiecień, maj. Dopiero pod koniec czerwca firma Ankrabis zwraca się do pana burmistrza z prośbą o zmianę terminu. Zmianę terminu. Burmistrz słusznie odpowiada, nie zgadzam się, bo mieliśmy spisaną notatkę z ubiegłego roku, która mówi, że nie ma powodów, żeby zmienić termin. Mija kolejny miesiąc, drugi raz pisze firma Ankrabis, używając argumentu innego, że jest kolizja sieci energoelektrycznych, telekomunikacyjnych i to miał być powód zmiany terminu i poniesienia kosztów przez gminę tych 10 tysięcy. I co dziwne, burmistrz się zgadza, że jakby te kolizje były powodem. A kolizje były już w pozwoleniu na budowę znane. Firma Ankrabis te kolizje wykazała, czyli wtedy się nie upominała o 10 tysięcy. Tylko dopiero wtedy, kiedy była rozstrzygnięta sprawa przetargu na trybuny, bo to się działo mniej więcej w tym czasie, to było miesiąc, półtora później. Więc takie machinacje w Bytowie odchodzą.
Że korupcja to nie jest tylko korzyść majątkowa, ale korzyść osobista, szanowni państwo. Bardzo wielu, nawet prawników, nawet prokuratorów, nawet sędziów zapomina o tym, o tej korzyści osobistej. A jeżeli pamięta, to uznaje za korzyść osobistą seks, uznaje za korzyść osobistą jakąś pomoc, natomiast nie uznaje za korzyść osobistą sytuacji związanej właśnie z zatrudnieniem, nie uznaje za korzyść osobistą ułatwieniem jakiejś działalności, szanowni państwo. I to później to jest oczywiście potwierdzane wyrokami Sądu Najwyższego, Który z uwagi na swoją, że tak powiem, pozycję ustrojową w Polsce, te wyroki częstokroć stają się pewnymi wyrazicielami opinii wszystkich sędziów później w Polsce, pomimo tego, że faktycznie nie mają takiej mocy.
To prokuratura generalna zajęła się tą sprawą.
Właśnie prokuratura generalna no jest zbulwersowana tym, pani, która to nadzoruje, która w Departamencie Nadzoru tutaj się tym zajmuje, ona mówi, no proszę mi to opisywać, to są rzeczy skandaliczne. I ja to czynię, bo najpierw rozmawiam po każdych decyzjach tutaj prokuratorów słupskich, dzwonię do tej pani i ona mi zawsze mówi, proszę to wszystko opisywać. Ostatnio to pismo, które napisałem, prosiłem, żeby tego nie robiła apelacja gdańska, bo to się po prostu nie da. Więc to są przykłady, które muszą być wyjaśnione. Tutaj ja, jeżeli chodzi o zachowanie prokuratury w sprawie przebudowy trybun, no tam wyraźnie został naruszony artykuł z ustawy Prawo zamówień publicznych. No, w sposób oczywisty. Ja mógłbym go tutaj zacytować, artykuł 24, ustęp 2, chyba punkt 4, który wyraźnie mówi, że w jakich warunkach ofertę się odrzuca. To jest jednoznaczne. I prokurator nad tym pochodzi do porządku dziennego. Nie może tak być. To się nie może tak skończyć. To będzie musiało być wyjaśnione, dlaczego tak prokurator postąpił.
Panie redaktorze, w 1989 roku, tuż po transformacji, rozpoczęto walkę z bezrobociem. Wtedy sięgało bezrobocie 8%. Dzisiaj po tej walce jest to 13%. Czy tak samo ma wyglądać walka z nepotyzmem i korupcją?
Nie, walka z nepotyzmem i korupcją powinna się zacząć od zmian systemowych tak naprawdę. To znaczy, dopóki nie zostaną rozbite lokalne mafie i lokalne sitwy, które Polsce szkodzą, dopóty w Polsce nie będzie dobrze. Dlatego, że jeżeli w Polsce nie prowadzi się rozwiązań prawnych, które pozwolą skuteczniej niż do tej pory ścigać korupcję, przede wszystkim rozbijać układy rodzinne i towarzyskie, dopóty korupcja będzie w Polsce kwitła. Fakt, że w Polsce również są bardzo krótkie okresy przedawnienia, jeżeli chodzi o przestępczość korupcyjną, powoduje, że części korupcji, części przestępczości gospodarczej nie możemy ścigać, a kary są wymierzane zdecydowanie zbyt łagodne. Jeżeli nie wprowadzi się na przykład kary konfiskaty majątku, i to nie tylko pochodzącego z przestępstwa, tylko łącznie z całą konfiskatą majątku, dopóty przestępcy w białego kołnierzyka będą cieszyć się bezkarnością. Tak, to znaczy ja jestem z natury optymistą i uważam, że niezależnie od tego, że w Polsce jest bardzo źle, to Polskę będzie można bardzo szybko przebudować, by wdrożyć procesy modernizacyjne, by wdrożyć procesy, które będą zwalczały korupcję, tak naprawdę wystarczy jedna kadencja parlamentarna, chociaż oczywiście przydałoby się, żeby były przynajmniej dwie kadencje, bo jak pokazuje przykład Orbana czy Saakaszwilego w Gruzji, przeprowadzenie głębokich zmian i wyciągnięcie kraju z naprawdę głębokiego kryzysu, jak to miało miejsce w przypadku Gruzji i Węgier, jest możliwe.
A czy miałby pan jakieś słowa do tych, którzy prowadzą walkę z nepotyzmem i korupcją i bardzo mają ciężko?
Znaczy walka z korupcją i nepotyzmem to nie jest rzecz łatwa i nikt nie obiecywał, że będzie to łatwe, natomiast ludzie, którzy z nią walczą, powinni czerpać z tego poczucie osobistej satysfakcji, nawet jeżeli ta walka okazuje się nieskuteczna, dlatego że każda walka z korupcją ją w jakiś sposób ogranicza. Już samo na przykład zainteresowanie się korupcją w trybie na przykład dostępu do informacji publicznej, czy jako dziennikarz powoduje to, że łapownikom trzęsą się gacie. Jak pan pamięta sztukę Sławomira Mrożka, Policjanci, gdzie zwalczono kompletnie przestępczość i na końcu policjant musiał aresztować policjanta, to natura ludzka jest grzeszna. My jesteśmy źli i skażeni naturą grzechu pierworodnego. I to powoduje, że mamy skłonność do złego i tego zła jako takiego nie da się wyplenić nigdy, no bo <laughs> żyjemy w rzeczywistości, w której mocno miesza diabeł również. Natomiast no, oczywiście w planie szerokim, eschatologicznym zwycięstwo będzie po naszej stronie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W dniu 9 maja 2012 roku poinformowano wykonawców o wyborze oferty na najniższą cenę oraz zawiadomiono pana Trojańskiego o terminie podpisania umowy na dzień 11 maja 2012 roku. Pan Trojański wniósł o przesunięcie terminu do dnia 14 maja 2012 roku. Tego dnia wpłynęło pismo pana Trojańskiego informujące o niemożności podpisania umowy, ponieważ wynik rozstrzygniętego postępowania jest obarczony wadą. Zdaniem pana Trojańskiego jego oferta nie spełniała warunków udziału w postępowaniu, ponieważ nie wykazał, że jego firma wykonała dwa podobne zadania zgodnie z zasadami sztuki budowlanej i prawidłowo wykończone. W ten sposób wnioskodawca mógł doprowadzić do odrzucenia jego oferty i zwrotu należnego wadium. Przewodniczący komisji uzyskał od sekretarza gminy Bożetuchom informację, że firma Ankrabis wykonała zgodnie z zasadami sztuki budowlanej i prawidłowo wykończyła zadania pod nazwą Rozbudowa i modernizacja zespołu szkół w Bożym Tuchomiu, a tym samym wykazał, że oferta może zostać przyjęta.
I jak tu żyć, panie burmistrzu?